Aby zarejestrować się w naszym programie partnerskim, wejdź na stronę p p ceneo kropka p l. Kliknij przycisk Zarejestruj się. Podaj adres e-mail, z którego będziesz korzystać w naszym programie partnerskim. Ustal swoje hasło i powtórz je. Podaj adres strony internetowej, która do Ciebie należy. Możesz podać także adres bloga, kanału na YouTubie czy profilu na Facebooku, Instagramie lub Pinterestie. Wybierz maksymalnie trzy kategorie, które najlepiej opisują Twoją stronę. Wybierz kraj zamieszkania. Zaznacz, czy zakładasz konto prywatne czy firmowe. Przeczytaj i zaakceptuj regulamin. Jeśli chcesz, możesz zaznaczyć zgodę marketingową. Potwierdź, że nie jesteś robotem i kliknij przycisk Zarejestruj się. Przejdź na skrzynkę mailową podaną przy rejestracji i wejdź w wiadomość od programu partnerskiego ceneo kropka p l. Kliknij przycisk Potwierdź rejestrację. Twoje konto zostało aktywowane. Możesz się teraz zalogować i zacząć działać w naszym programie partnerskim.